Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Królowej trzydzieści dni. Eee, miałam ostatnio małe problemy. Na szczęście udało mi się robić tak, że dostaniecie ten odcinek w następnym dniu. Już myślałam, że będzie musiała być przerwa, ale na szczęście jestem. Eee, no, co prawda nie do końca wiem, czy wyzdrowieję, ale to nieistotne. Najważniejsze, że będzie odcinek o piętnastej i jutro także o piętnastej i pojutrze także o piętnastej, więc pamiętajcie, codziennie o piętnastej. Dodatkowo proszę o komentarze i łapki w górę, ponieważ to mnie bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Rozdział trzeci. Szczęście królowej. To już zostaniemy królową? Stałaś przed wejściem do niewielkiego, przytulnego hotelu. A oto i gwiazda Segaru. Wygląda nie, nie tak już super elegancko, jak chwalił się Mark. Mam nadzieję, że wpuszczą mnie do środka i nie zepsują niespodzianki. Starając się nie zwracać uwagi na bijące jak szalone serce, weszłaś do hotelu. Mam bardzo, bardzo złe przeczucie. W holu było pusto, tylko administratorka uśmiechała się do ciebie uprzejmie zza kontuaru. Dzień dobry, czy mogę, czym mogę pani służyć? Mhm. Ten strój nie jest zbyt... Mm, nie świadczy zbyt dobrze o tym miejscu. Dzień dobry, jestem narzeczoną waszego gościa. Przyleciałam z Nowego Jorku do swojego narzeczonego. Chcę mu zrobić niespodziankę. On nie wie, że tu jestem. Nazywa się Mark, Mark Peterson. Dobrze wiedzieć, czy się nazywa Peterson albo Peterson, jakkolwiek by się tego nie czytało. Nie mogłaby pani mi powiedzieć, czy on tutaj mieszka? Bardzo mi przykro, ale nie możemy wyjawiać takich informacji. Mogę tylko, mogę tylko zadzwonić do niego i spytać, czy zechce się z panią spotkać. Ale to zepsuje całą niespodziankę. Tak, rozumiem, ale w naszym hotelu funkcjonuje określony regulamin. Nie możemy naruszać spokoju gości, nawet dla niespodzianki. Ale mogę poczekać na niego w holu. Zobaczy mnie, kiedy zejdzie na dół. To przecież też będzie niespodzianka. Tak, oczywiście, ale powinnam panią uprzedzić, że w hotelu jest zapasowe wyjście dla gości. Usiadłaś na kanapie w kącie. Minęło pół godziny, czterdzieści minut. Może przebrać się, póki czekam? Niech Mark sobie przypomni, jaką ślicznotkę zostawił w Nowym Jorku. O, yeah. Dobra, mamy prostą sukienkę, mamy sympatyczną sukienkę, mamy dżinsy i koszulę. Bardzo ładna, chociaż mocno roznegliżowana. Tutaj mamy też bardzo ładna. Trochę się pogrubia, no ale trudno. Jakoś to przeżyjemy. A włosy zmieniamy? Chciałabym włoski zmienić. Ładne ramiona i kolana na pewno upiększą świat. <laughs> A włosy chciałabym też zmienić, no halo. Zegar wciąż tykał. Administratorka wstała i uśmiechnęła się do ciebie.
Muszę odejść na chwilę, ale jeśli czegoś będzie pani potrzebować, proszę dzwonić. Pokazała numer, te- pokazała numer telefonu na kontuarze. Tak, jasne. Powinno być dziękuję. Oczywiście dziękuję. Bo jakby no... <clears throat> powinno się dziękować za wszystko, za każdą uprzejmość. Odprowadziłaś administratorkę wzrokiem i zamyśliłaś się. Nie mogę czekać tu cały ranek. A nuż Mark wyjdzie przez zapasowe wyjście? Zapasowe, tak to się nazywało? Trzeba coś wymyślić. A może... Z namysłem przeglądałaś zawart- zawartość swojej walizki. Mam kilka pamiątek. Może maleńki podarunek zrobi swoje. Administratorka wróciła na swoje stanowisko, usiadła i chyba zaczęła się nudzić. Odczekałaś dziesięć minut i podeszłaś do niej. Nudno tak siedzieć. Nie ma pani nic do roboty? Mo- można z panią porozmawiać? Tak, oczywiście. Wasze miasto jest wspaniałe. Tu, jak, tu jest tak jasno i przyjemnie. Nieznajomy poprosił mnie do tańca. Na ulicy. W, mo- w moim Nowym Jorku ktoś mógłby to uznać za molestowanie. W Hezurze, nie, w Hezurze jest miło i bezpiecznie. Wielu tu sympatycznych ludzi. Ale czy miasto nie wydało się pani zbyt małe? Przecież Nowy Jork jest taki wielki. I zapewne bardzo ładny. Podoba się pani Nowy Jork? Uwielbiam Amerykę. Kiedyś na pewno tam pojadę. Całe życie o tym marzę. W każde urodziny mówię sobie takie życzenie, zdmuchując świeczki. Dzisiaj też to zrobiłam. Ma pani dziś urodziny? A więc jestem zobowiązana dać pani prezent. I love New York. Mała pamiątka. Myślę, że ta koszulka to takie ten, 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 ten. Tu mamy takie coś i takie coś. Chyba tak o czymś takim każdy marzy, nie? O Statua Wolności. Statua Wolności! Pół życia chciałam ją zobaczyć. Więc proszę włączyć siłę myśli. To znaczy? Jest taki przesąd, żeby otrzymać duże, trzeba zaczynać od małego. Teraz, kiedy będzie pani otwierać drzwi do domu, będzie pani patrzeć na statuę i za każdym razem wspomni pani o swoim marzeniu. Wcześniej czy później obowiązkowo znajdzie się pani w Ameryce. Nie tak po prostu w Ameryce. Teraz już postanowiłam. Zacznę od Nowego Jorku. Tam mieszkają wspaniali ludzie. Cieszę się, że pani tak zdecydowała. I tym bardziej cieszę się, że spodobał się pani mój skromny prezent. Bardzo mi się spodobał. Bardzo dziękuję. Wie pani, w sprawie pani znajomego mogę pani powiedzieć, w jakim mieszka numerze. Tylko proszę obiecać, że nikomu pani nie powie, że powiedziałam, dobrze? Obiecuję z całego serca. Sekundkę. Jest w numerze pięćset dwanaście. Dziękuję bardzo. Udawajmy może, że idę nie do niego. Po prostu musiałam do toalety. Tak, oczywiście. Prosto korytarzem, potem na prawo. Dziękuję bardzo. Starając się zachować poważną minę, poszłaś korytarzem, lecz zamiast skręcić w prawo, poszłaś w lewą stronę.
Czemu? Na każdym rozwidleniu zatrzymywałaś się, szukając potrzebnego pokoju. I wreszcie znalazłaś potrzebny ci pokój. Starając się nie roześmiać, zapukałaś głośno. Och, to będzie niespodzianka. Przez chwilę było cicho, a potem drzwi otworzyły się raptownie. I już mówiłem, że nie wzywałem sprzą... Cóż, to jest nasz kochający, wierny Mark, prawda? Elizabeth? Co ty tu robisz? Mark, kochanie, kto to? Aha. Susan, nie mieszaj się. Poczułaś, jak odpływa ci krew z twarzy. Końce palców zadrżały, zacisnęłaś pięści. Mark? Widziałam. Kochanie, wszystko ci wyjaśnię. Kochanie? Kochanie? Jakie do cholery kochanie? Przyleciałeś, nie zadzwoniłeś ani razu, a teraz co widzę? Masz w pokoju gołą kelnerkę. Ona sama przyleciała, ja nic nie robiłem. No nie, w ogóle. Ach, ty żywy bydlaku. I, a mówiłeś, że mnie kochasz. Kochany, założę się, że miałeś jeszcze trzy takie jak my do wyboru. Co? Przecież flirtowałeś ze wszystkimi pod rząd. Nieprawda. Megan mówiła prawdę, że z tobą trzeba być ostrożną. Twoja Megan to ziębła idiotka. Jezu, jakie, jakie wyzwiska. Aha, czyli próbowałeś też flirtować z Megan. Nie, ja... Nie. Mark, natychmiast wyrzuć tę psychopatkę. Brzydka jest. Podniosłaś wzrok na Susan. Przywiozłeś tutaj tę kelnerkę i śpisz z nią? Po tym, jak mi się oświadczyłeś? A mnie kłamiesz, że budujesz tu karierę? Jesteś ostatnim. To twoja wina. Co? Mnie jeszcze obwiniać? Trzeba było od razu się zgodzić i przeprowadzić się tu ze mną. A ty się upierałaś przy swoich studiach, idiotka. Gdybyś była mądrzejsza, wiedziałabyś, że mężczyzna nie może być długo sam. Zawsze ktoś musi być z nim. Gdybyś nie była taka głupia, od razu byś się zgodziła za mnie wyjść. I teraz nie byłoby żadnych problemów. Przecież nie jesteś nią nawet jego narzeczoną, a zachowujesz się jak zazdrosna żona. Mark ruszył w twoją stronę, próbując odsunąć cię od drzwi. Co robić? Unieść się honorem. Jesteś najgorszym łajdakiem na planecie. Ale nie będę się zniżać do twojego poziomu. Życie samo da ci w kość, prędzej czy później. Mark, ta psychopatka ci grozi? Ochrona, pomocy! Pff, śmieszne. Nie wrzeszcz, głupia. Zdarłaś z palca pierścionek i rzuciłaś go Markowi w twarz. Nie mogę uwierzyć, że dałam się nabrać na twoje wyznania. Nie mogę uwierzyć, że jeszcze nosisz tę podróbę. Wynocha stąd! Wzywam ochronę! Jak postąpić?
Czy ktokolwiek ma wątpliwości, co robi mądra kobieta? Podniosłaś głowę, patrząc zdrajcy prosto w oczy. Nie myśląc długo, nagle podniosłaś kolano i trafiłaś nim Marka prosto w krocze. Chyba w oko, nie w krocze. Cios był tak silny, że zgiął mężczyzna w pół i jego głowa uderzyła w otwarte drzwi. Jego oko trafiło prosto w klamkę, a policzek w ostrą krawędź. Otwierał i zamykał usta, jak ryba wyjęta z wody. Twarz poczerwieniała i obrzmiała od przepływu krwi. Prawe oko zaczęło puchnąć, z rozciętego policzka poleciała krew. Mark... <laughs> Dzięki za gratulacje, naprawdę. W takim momencie mi gratulują. Mark upadł na podłogę, pociągając za sobą Susan. Mark, złaź ze mnie! Idiotko, moja twarz, moja praca! Mark zajęczał, macając twarz jedną ręką, drugą zasłaniał swoje podbrzusze. Susan wiła się pod nim, próbując się jakoś wydostać. Dumnie podniosłaś głowę, wzięłaś walizkę i wyszłaś z hotelu. I na dziś to by było tyle ode mnie. E, sorry za echo, jeżeli jest. E, dziesięć minut mi przeleciało, e, jakby no, nawet nie zauważyłam kiedy. <laughs> Więc co, e, dziękuję za oglądanie wszystkim, którzy byli. E, zapraszam oczywiście, przypominam, do komentowania, do zostawienia łapki w górę. No i jutro na godzinę piętnastą na kolejną część. Dobra, to tyle. Pa, pa!